Tak, szklankę wylałem. Ej, wodę z szklanki.
<laughs> Szklankę wylał. Siemanko, witam was serdecznie w pierwszym odcinku Let's Play Lesy dwa tysiące trzynaście Polskie Maszyny.
Kurwa. Polskie. Lat i latające worki.
<laughs> Właśnie, jest ze mną Karis L S.
Siema.
I witam was ser... witam was serdecznie, co?
O.
No, beczki z...
Łopom. A tu jest jeszcze zapasik mały na zimę.
No, po, poza dla Feliksa.
No, a tu mamy dla niego. No mac, będzie miał co podpierdalać, ale spokojnie.
Mamy dla niego słuchawki.
Gdzieś tam miotłę mam.
Dobra, ja, jakimi maszynami będziemy obsługiwać się, panie Karisie?
Bajżun. A ja nie wiem, nie, nie, nie wiem, będę, dobra, ja jeżdżę bajżunem.
Nie, ja pajżunem.
Palę go. Ja chcę.
Dobrze.
Czekaj, niżej header, bo coś przykurwia jak znam życie. Ja chyba cofnę z gospa, bo tu nie wyjadę. Albo czekaj, mam pomysł. Chuj do dupy.
Kurde, nie domyka się maska.
Ej, czekaj, ja zamknę. Musisz podejść i na siódemkę.
No to patrz, nie domyka się, no.
Jak się nie domyka. Zamknij ją.
Ech.
O. No i zamknę. Aha.
Ech. No wyjdź.
Czekaj. Maskę chcę ci domknąć.
<laughs>
Chuja, nie da się.
Ej, Boga, siądź jako pasażer.
Kurwa, wyjebało mi w pizdu. Ty, ja to teraz opracowuję, jak to wyjechać tym kurwa bizonem.
<laughs> Słuchaj, jak to się wyłącza tego? Kierownicę automatyczną?
Co? Yy, na siódemkę.
Dzięki.
Chyba. A jaką ty chcesz kierownicę? To mod kierownicy, czy nie chcesz mieć?
Nie, dobra, już jest.
Jesteś mówiłeś, czy gnój paruje?
Ja?
No. Ej, czekaj.
Bo, panie Karisie?
Zesrałem się i śmierdzi.
<laughs> Zrobię się śmierdzi. Dobra.
Ja ty chuju.
<clears throat> A co tu jest? A, jeszcze wam pokazać coś chcę. Patrzcie, wychodzi pytąg.
Aha, pytona pokazuje.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Pyton.
Wychodzi. Ten, jak to było? Predator.
Predator.
<laughs>
Mysel.
To pregator. Pa, chowa się.
Do szafy. Andrzej?
Co, Andrzeju?
Do szafy.
Weź cicho bądź, bo się sanepi przypierdzieli.
Aha. Spierdalaj.
Ty kosisz czy nie?
No kosze. Nie słyszysz Bizona?
Nie.
Już u mnie to tak gówno słychać, że ja pierdolę.
No, u mnie też. Teraz. <laughs> Jego się nie da ściszyć?
Nie. Gdzieś tam w silniku była taka gałka, ale nie wiem.
<laughs> Gdzie w silniku była gałka?
A bo te takie fajne słuchawki to yy, ten mi kazał kupić, jak on ma.
Co ci kazał kupić?
No te słuchawki jego. Wiesz kogo? Pawelca.
No.
Pawelec, masz te słuchawki jeszcze na sprzedaż?
A jakie słuchawki?
No. No dla cygana.
A.
Ej, patrz, ja po pijaku chyba kosiłem. Takie slaloniki.
Ty. <laughs> Kurde, coś ci, coś ci pił.
<laughs> Tym barka.
Ej, to za mocne. Ogarnijcie. Wiu, wiu, wiu.
Ja po tym barku nie wiem, co się dzieje, nie?
No, nie, bo sześćdziesiątka rozjedzie.
Potem jeszcze idę trolla na Omegle robić.
Jeżeli chcecie trolla Omegle drugi odcinek, piszcie w komentarzach, że albo wiecie tam, w ogóle piszcie, bo widzę, y, <clears throat> parę osób pisało, żebyś zrobił serię na polskich modach. Będzie oddzielna seria let's playów na polskie mody. Mo- polskie mody tylko. <clears throat> I pol...
Chrześcijanie tańczą, tańczą, <laughs> tańczą, tańczą.
<laughs> Nie no.
I slaloniki. I, i w prawo.
A, jeżeli chcecie poznać lodzie, to może podrzucę w opisie.
I w lewo. Gdzieś tam, gdzie jest drzewo.
Boga, jeżeli lodzie chcą poznać, w, podrzucę w opisie.
Aha, yy, ziomek tę dziewczynę znalazł. <laughs> Że sorry.
No, yy, wiecie, latarnia przestała świecić i ją znalazł.
Zapłacił jej, zapłacił i znalazł. Yy, dalej nie wgłębiajmy temat, nie wdrążajmy się.
Jakbyście chcieli teraz wiedzieć, on jest wyciszony, bo tam wiecie, coś się, coś się dzieje.
Paping, paping. Ło, bo ci przyjebie, kurwa.
<laughs> A to fajnie wyglądało. Tak.
Opie fajnie, żeby mi kurwa rozkradł tego bizona.
Opie, ty byś tych czubków ty byś nie miał.
To są, y, to są te.
Te rozgarniacze łana, czy łanu.
To nie są czubki, tylko te. No.
Mówię ci.
Dzidy.
Dzidy.
No ale serio, to są dzidy.
<laughs> A, ty, świateł z tyłu nie masz.
Sobie dzida, weź sobie dzida do bizona i będziesz miał takie coś.
Ty, świateł z tyłu nie masz.
To nie mam?
Świateł z tyłu nie masz. Tylko zostały same rurki.
I chuj. Żarówki? O kurwa.
<laughs> Żarówki.
Myślałem, że te takie miseczki plastikowe, te kolorowe.
No to tylko plastik ten został.
A plastik to drogie, to tam fonik. Żarówki na pewno zajebał do lodówki. Sam do nich popali.
Nie, ale ten metal też zawalił. Ej, a z czego ci się dupa sypie, bo chłopie rury też nie masz?
Ja nie mam rury.
No nie masz, no jedziesz chłopie na samych tych dętkach.
Na czym?
<laughs> Na dętkach z tyłu jedziesz.
<laughs> To są koła mózgu. Tylko trochę wyjechane.
Słuchaj, na samych dętkach jedziesz chłopie.
Na dętkach.
Ciul! Ła-
Koguciki.
Powiem ci tyle, gaśnicy nie masz.
Ma, jak nie ma, jak jest taka ładna, nowa, czerwona, jedno mam tu przy sobie.
Akumulatorów nie masz, bo Fonix wszystko zapierdzielił.
Jak akumulatorów nie mam? Jak nie mam akumulatorów? No, cygan masz pierdol.
No zobacz chłopie.
No jadę po ciebie już. No gimbo szaleje.
Ty, patrz, ty, stój, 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 stój.
Nie chcę mi się.
Ej, stój.
Czekaj, bo zasnąłem. <laughs>
Stój. Stój, bo w rurze nic nie masz.
No.
Tego, tego śmigla nie masz.
Jak nie mam?
Ty, seryjnie.
Mam, jest.
Ogarnij.
Jest. Jest, mam.
Nie ma.
Mam. Nie widzisz takie czerwone?
A czekaj, stój.
No, różowe. To jest różowe. No w środku nic nie będę miał. Ty, ale silnik się trzęsie. Więc, więc wiesz, że coś się dzieje.
Jaj.
O, Pawelec się dozwał. Kurwa, wyjdź. No idiota, gdzie ty tam weszłeś?
Aj.
Słuchaj, patrz jak w środku jest, ty tam nic nie masz.
No wiem, tylko jakaś y, te sito i... Chuj wie co to.
Ale nie, słuchaj, patrz, tu nic nie ma. Fonix tu był.
No mówię. I dwa D coś jest. dwa D.
Nie, nie, wyjdź tu, chodź tu, zobacz.
No widzę, ja coś już widzę z tego. Z kombajnu, przenikam przez tekstury. No patrz, otworzy mi klapę. <laughs> Zamknij. U góry mi się klapa otworzyła.
Wejdę pod drabince, czekaj, czekaj, stój, stój.
Jebie to!
Cię wejdę, kurna.
No właśnie. No patrz, wszystkie klapy mi otwiera.
No daj mi zamknąć.
Pierdalaj. Pierdalaj.
Co?
A mam ci pokazać najlepszego buga w tym kombajnie?
No.
A dobra, on tego nie ma, dobra. Myślałem, że jest.
Popatrzymy jak się klęci.
Wszystko się kręci. To się nie mówi.
No klęci, kurwa. Tylko rąk nie wkładaj, bo jak ujebie, to już nie puści.
Ała!
A mówiłem, mówiłem, mówiłem. Tam na sześćdziesiątkę jest, nie? Bo lusterek nie mam.
Uważaj, uważaj!
Wow, a dobrze, lamp nie ma.
<laughs> Lampnij mu.
Koś ty patrioto jebany.
E, słyszysz to?
No chyba delfin dochodzi.
U ziomka coś zerdzewiało od paru lat.
Paru lat, chłopcze, przykręcił dopiero.
Yy. <laughs> Przykręcił dopiero. <laughs> Coś ty, ty tym bizonem wywijasz.
Nie wiem. Nitro mam.
<laughs> W dupie.
A spokojnie, on jest na gaz.
<laughs> Teraz wszystko na gaz przerabiają.
Chyba Putin się do tego nie dojebie.
<laughs> Nie wiem.
Jej. I kopie, chłopie, kurwa, już współczuję tej osobie, co będzie to presowała.
No to ty masz prasować.
Chyba cię pojebało, a ty stoisz, nic nie robisz.
<laughs> No jak nie?
No, teraz pierdala do ciągnika.
Ja nic nie robię.
A tak to się opierdalał. No, teraz do ciągnika uciekł.
Ale jeszcze jest ziomek.
Jak? Jak ziomka? Gdzie ty masz ziomka, idioto?
Ale będzie dopiero. Headera tego wyżej podnieść nie mogłeś.
Co?
Headera wyżej podnieść nie mogłeś.
<laughs> Zamknij ryj.
A tu nagle jeszcze tego podnosi. Jezu. <clears throat>
Ło! Już ci połowę nasypałem przyczepy. Magia w chuj.
Ty, what the fuck? Ty, patrz, po pokazać ci jak najwyżej podnieść header?
O, ale pada. Chodź do ciapka, zobaczymy, czy mam moc pasażera. Chodź. Puść to. <laughs> Idioto. No, czego? O kurwa. <laughs> I to się w kabinę nie wgryzło? Nie. A nie, no ja kabiny nie mam. Jeszcze wysunie. Jak to wygląda? I daj, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ło,
W T F.
Uj, pokręci się. Co ty żeś z tym kurwa zrobił? Chodź do Bizona, zobaczymy, czy mam od y, Bizona. Do tego, do ciapka, czy mam moc pasażera.
Bo chodź do bizona, zobaczymy czemu mam bizona.
Do Bizona, chodź, zobaczymy do ciapka, czy mam moc pa pa pasażera. Wsiadaj. O, miał podobno. Podobno. Ej, mam! Patrz, jadę! <laughs>
Ty, wiesz jak ty siedzisz?
Wow.
Ogarnij chłopie, ty siądź, a patrz jak ja siedzę.
Jaki ryj!
Ale patrz jak siedzę, ręce mam.
No.
Dobra, ej, to czekaj. To ja pojadę na gospo. Złożę rurę i będziesz, będę prasował i będziesz siedział koło mnie. Bizona gdzieś z tyłu wykurwie.
Stój! Nic nie jedzie.
O, jak tam jebnie to. Spokojnie jak na wojnie.
Gołąb! Gołąb.
Patrz, tak się jeździ. Eee. Co mi...
Klapy ci urwie.
Ty mi nic nie zrobi, chłopcze. Jechał na chwilę do tyłu, tam gdzie bizona zaparkowałem. Ale zgaś ponad sześćdziesiątkę, tam wjedź do wiaty ze zbożem. O, nie wiedziesz. Albo dobra. Ty, kopię się. E, bo ośkę złamiesz! Andrzej. Cofnij do cholery.
<laughs>
Ej, bo ośkę złomiesz! Nie. Nie wiedziesz! A to się tutaj wysypuje, ej! Tu musisz cofnąć.
Ja, gdzie?
Tu!
Teraz zamknij wrota.
No nie zamykam, idiota, najpierw wyjedź. Idiota. Co żeś teraz zrobił? Jakie daj Andrzejowi, Andrzej wyjedzie. Eee!
<laughs>
Łojojo, jestem na dachu.
Gdzie?
Jestem dumny z tego. Otwórz wrota, otwórz wrota, otwórz wrota! No już, już wyjechałem. Czekaj.
Przyczepa. Czekaj.
Gdzie ona jest? No kurwa, wyjechać nie mogę.
Czekaj, stój! Stój!
Nie!
<laughs>
Nie! E, bo mi koła nie chce oddać. Otwórz, bo mi koła nie chce oddać. Dobra, oddało. Wyjadę kurwa drugą stroną. Jebie mnie to na ryj. I dobra. Chodź do Trzyciapka, jedziemy prasować. Jebać mnie to. Kto prowadzi? <laughs> Teraz tak się patrzy. Dobra. No kurwa złóż, idioto. Ty jedziesz moim murzynem do składania. No z prasę roz... złóż. No dobra, jebać.
Jak się ręka fajnie rusza.
Ej, czekaj, tylko pranie nastawię. No, już jestem. Panie ręce trzyma.
Się ręka fajnie rusza, chłopie.
Komu?
Tobie.
A. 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 Kręcimy bułę.
Ja pierdzielę.
Idź mi klapę z tyłu otwórz.
I podbierak opuść. Podbieraka. No kurwa. Rozłóż ją na fałsie. Spierdolił. No. Siadaj. Bo ci wyjebie, wsiadaj.
<laughs> To się klęci.
Nie wkładaj tam nóg. <laughs> Jakby co, to ja za debila nie odpowiadam.
No, tylko jak sam, sam kosił, sam prasuje.
Ło, spokojnie. <laughs> Ło, ty czekaj, bo mnie tu rzuca miota nim jak szoton.
<laughs> Jest jak ty jeździsz.
O, będziemy presowali. Ło, bo ja tu wolno skręcam. Ale to mój ciopek to moje zasady.
<laughs> Moje zasady.
Kurwa, Powerade. <laughs> Padłeś, powstań.
Co ty, je- jak ty jeździsz?
Nie wiem, właśnie też się zastanawiam.
<laughs>
Najpierw się tutaj presujemy, żeby potem kurwa nie było syfu. I ty wideo nie kupiliśmy. Łody. Oluju. Ej, kto mi kurwa dał prawo jazdy na traktor? Ja się pytam.
Nikt.
No ja się pytam. Kto mi to dał?
Ty, ile już kostek zrobiłeś?
Osiem.
Ej, jak to tak szybko wys wysrawa?
No bo tak powinno wysyrywać. I dobrze robi. Ty już będziesz kurwa zapierdalał z widłami.
Co?
No czemu nie zbiera? Jakiego?
Jak nie zbiera?
No mi tam zostawiło trochę.
Gdzie?
No tam. Taki paseczek mini.
A, sprawdzimy, jak ty jeździsz.
E, bo coś ta prasa jest bugwa. Czemu kostkę wyjebało? Odejdź, właź do ciągnika i nie pierdol.
<laughs>
Dalej gracie?
Co ty zrobiłeś?
Co to było?
Eee, ja wracam na pole.
<laughs> Boga, patent do wyrzucania powietrza.
Czekaj, bo jadę do domu. <laughs>
<laughs> Boże, słup.
Bo kurwa. To jest że...
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Łorej pole na traktorę.
No.
Traktor jest bogiem, orka nałogiem. Piwo... Nie.
<laughs>
Nie, chuja wie, piwo... Piwo, paliwo... Nie pamiętam jak to było, chuja wie. No. Wow!
Jak?
Dachujemy! Pozdrowienia dla dacha.
Patrz, jeszcze w tym samym miejscu.
Dachujemy pozdrowienia dla dacha.
<laughs> Pozdrowienie.
Ej, mnie to jebie, nie? Wow, ej, patrz, u góry się przesuwają jakieś rury.
U góry?
No patrz, nade mną. Bo jedna, jedna zdechła.
Jedno zdechło.
Ej, nie, już nie ma, już jest. Ej, chuja, nie? Bierz tego ciapka i je, jedź nim do, do chaty. Albo sobie nim kurwa jeźdź, ja biorę.
Jedź, no.
Ja biorę sześćdziesiątkę, przecież kurwa to jest porażka. To jest skręcanie kołami, nie? Ciężko się nią prasuje. O ranie już by było fajne, ale... Łe, skręcił. Jebany. I tam chyba gnój paruje.
I przyczepa!
To spróbuj wysypać tą przyczepę, chociaż to zrób.
Eee,
E, ja się kopię.
e, e, po, pa, e, po, Karol, powiem ci tyle.
Help me. No, co żeś odjebał.
Mm.
Łożysz, kurwa. Tego już nie wyklepiemy.
<laughs>
Nie masz o czym liczyć.
Wiesz co, to ja rzucam.
Co?
Ty, patrz, ona się stawia sama.
Ej, no czekaj, bo... sześćdziesiątka nie chce mi jechać.
Co jest?
Na jedynce. Ej, ona presy na jedynce uciągnąć nie może.
Ja nawet...
Łodody. Że to takie słabe. Ja wiedziałem, że to polska moc. Ale bez przesady.
Sprawdzamy?
Nie.
<laughs> Kurde, szybciej zapierdziela.
Ło, ale żem przy... Ej, weź wsiądź.
No.
Wsiądź mi do tego. Chuja, jesteś niewidzialny. Niewidzialny Andrzej, presuj mi się nie chce.
Oj, dobra, dzięk- żniwa były w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie.
Chłopie, czekaj, chodź, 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 odejdź. Patrz na to. Tak mnie wykurwi. Jeszcze pokażemy. Kunic. Woloju. O kurwa.
Ej, w drzwi wjedź, ja zamknę.
Nie. Trzydziechy nie psujemy, bo moja.
No nie, proszę, raz.
Ja chcę wysypać te zboże jebane.
Ja ci zapłacę.
Łoże mnie przyjebał w dach. Ha. No i chuja. Nic z wysypywania.
Kurwa, wyjedź teraz.
<laughs> No nie mogę.
<laughs>
Pierdolę, tak zostawiam. Możecie pomyśleć, że jesteśmy downami. No bo jesteśmy.
A pierdzielę.
No czekaj, bo mi tam... O kurwa!
On to sobie kombinuje.
Ej, jebie mnie ta przyczepa. Może żeby moja ciapek mi wyjechał.
Ważne, żeby ciapkiem wyjechać.
No! Ło, ruszył jebany. Jak z kopyta.
<laughs> Teraz przyczepa stoi w patrz.
Ty, czekaj, bo... No, patrz, zablokowała mi wejście. Dobra, jebać to nie chcę się wyciągać.
Dobra, da, to daj sześćdziesiątkę wywalim.
Spierdalaj z mojej ropy.
Ej, chodź sześćdziesiątkę wywalim w powietrze.
Dobra, jebać mnie to. Kończymy.
Pożegnaj się.
Papa! Ale masz rudy łeb.
Patelnią.
Koszulę zapnij, bo jebie.
<laughs>
Ej, tu jest wąż ogrodowy. Jak się, jak się mówi na wąż ogrodowy?
Pytąg.
Pytąg. Pytonga znalazłem. <laughs> Tu się wije. Czekaj, idę pytonga wyłożyć. Pytong wychuć. Pytong. Cik, cik. Kć, kć, kć. Ja pierdolę! <laughs> Pytong wyszedł. Patrz, jak się opuszcza powoli. Patrz, zasysa.
Purgator. A dlaczego to...
No, najadź się i do domu. Do spania. A cały biały się nawet zrobił, widziałeś?
<laughs>
Ią. Papa!
Papa.